Cześć, witajcie. Dzisiaj do oferty trafia Toyota C H R. Jest to jeden osiem benzyna z hybrydą o mocy stu dwudziestu dwóch koni. Jest to dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Auto pochodzi z polskiego salonu. Drugi właściciel. sto procent bezwypadkowa. Wersja Sol Plus. Elektryczne lusterka. Szyby, welurowa tapicerka. Automatyczne światła full L E D. Podgrzewana kierownica, podgrzewane fotele, CarPlay, kamerka cofania, czujniki parkowania, auto hold, auto jest w automacie, aktywny tempomat, aktywny asystent pasa ruchu, auto samo prowadzi w liniach, ma przejechane sto trzy tysiące przebiegu. Zapraszam do oferty.